Dobry skrót tego legendarnego sezonu Arsenalu, w którym to nie przegrali żadnego meczu. No chyba że uwzględnimy puchary, to wtedy przegrali, ale wszystko zawarłem w odcinku. Zapraszam. Manchester United wygrał ligę, kanonierzy FA Cup, więc przed startem jakichkolwiek rozgrywek te zespoły rozegrały ze sobą mecz o Community Shield. Czerwone Diabły, obecnie nazywane nieudacznikami, wyszły na prowadzenie, jednak długo się nie cieszyli. 5 minut później Thierry Henry bezpośrednio z rzutu wolnego doprowadza do wyrównania. Zawodnicy ubrani na czerwono leciutko dominowali oponentów, ale nie przełożyło się to na żaden aspekt, z którego Ferguson mógłby być dumny, no chyba że to starcie. Piękny pojedynek w parterze. Jednak zapasy nie rozstrzygnęły widowiska, więc trzeba to zrobić w inny sposób. Karne. Trenerzy wyznaczyli swoich najlepszych zawodników i Forlana. Zaczynamy ostrzał bramkarzy. Piłkarze szli łeb w łeb, oko za oko, bramka za bramkę, ale w końcu musieli zacząć popełniać błędy. Akurat te dwa kluby w popełnianiu błędów osiągnęły wybitny poziom, z tą różnicą, że teraz wyższy pułap złapały kanonierki i pierwsze trofeum przeszło im koło nosa. Manchester United świętuje, ale my się nie będziemy nad tym spuszczać, tylko przechodzimy do pierwszego spotkania ligowego. Arsenal podejmował na własnym obiekcie Everton. Ciężki początek umilił sędzia, dyktując karnego, a potem to już jakoś poszło. Uprzedzam, że w niektórych meczach jakość będzie lepsza, w niektórych gorsza. To było 20 lat temu, wtedy każdy dzwonił z telefonu stacjonarnego i nie robili selfie, tylko malowali portrety na płótnie, więc miejcie wyrozumiałość. Mecz kończy się wynikiem 2-1. Druga kolejka przyniosła Middlesbrough, z którym będą się mierzyć jeszcze tak 24 razy w tym sezonie i rezultaty będą różne, ale akurat w tym konkretnym pojedynku to Arsenal przejechał się walcem po bezbronnych gospodarzach, aż chłop po karawanę zadzwonił. Zanim zdążyła przyjechać, to goście wcisnęli jeszcze czwartą bramkę. Tak na marginesie to w opisie masz link do mojego Instagrama i Discorda. Dwie kolejki sobie pominiemy, bo tam grane były jakieś nudne mecze z frajerami. Po 4 rundach Arsenal jest na szczycie z 4 zwycięstwami i raptem 2 bramkami straconymi. W następnej serii gier do Londynu przyjechało Portsmouth na czele z Sheringhamem i to właśnie on wyprowadził gości na prowadzenie. Pozytywnym rezultatem mogli się chełpić jakieś 10 minut, faul w polu karnym, karny, gol. Ale trzeba powtórzyć karnego, bo sędzia miał takie widzimisię, nie zmienia to faktu, że gol i tak będzie. Remis. Wrzesień przyniósł Ligę Mistrzów i pojedynek z Interem na dobry początek. Spójrzcie na te składy i tych legendarnych zawodników, którzy wyświetlają się na TikToku z tą durną francuską muzyczką. Wszystko wskazywałoby na to, że Arsenal poradzi sobie z drużyną z Włoch, albo chociaż nie przegra dużo. Otóż nic bardziej mylnego. Tak ich przeorali, że Arsen Wenger do tej pory budzi się w nocy cały spocony, majacząc coś o ułaskawieniu. Na domiar złego Thierry Henry marnuje karnego, a ostatnią bramkę strzela legenda FIFA Obafemi Martins.
Podczas szóstej kolejki Premier League doszło do starcia tytanów Eric Djemba Djemba kontra Pascal Cygan. Ci zawodnicy zaczynają na ławce, ale tylko czekają na sygnał, aby wejść na murawę i siać spustoszenie. Jakiś młody Portugalczyk z balejażem na głowie machał tymi nogami, irytując kolejnych obrońców. Zespoły miały całkiem niezłe okazje do zdobycia bramki, ale ostatecznie próby kończyły się tym samym, czym kończą się noworoczne plany zmiany swojego życia. Fiaskiem. No i tak sobie kopali, kopali, aż tu nagle Patrick Vieira dostał żółtą kartkę, a 3 minuty później dostał kolejną żółtą kartkę. Oczywiście piłkarze się oburzyli, zaczęły się przepychanki, sprinty na małe odległości, trzymanie się za różne części ciała i chodzenie w kółko, ale decyzji sędziego nie cofnie nic. Jednak patrząc na tę powtórkę, czy można było się do czegokolwiek przyczepić? Ale to na bok. Kanonierki grając w dziesiątkę faulują chłopa w polu karnym, z czego jest karny, a do piłki podchodzi nikt inny jak Van Nistelrooy, czyli główny wróg połowy Londynu po wyrzuceniu Vieiry. Karma uznała, że nie może trafić tego karnego i w sumie to nikt w tym meczu nie może trafić. Po końcowym gwizdku każdy zaczął popychać Holendra, rodzice podobno wypisali go z testamentu, a galerie handlowe przestały wpuszczać do środka. Przejaja. Jeszcze ten młody Portugalczyk coś tam poskakał i każdy się rozjechał do domu. Zawodnicy Newcastle, mimo jeszcze braku wsparcia szybów naftowych, byli całkiem groźnym rywalem, który obraca się w górnej części tabeli i udowodnią to w tym spotkaniu. Do wyrównania doprowadza chłop, co wygląda jak Ben Arfa, trzeba by popytać jego rodziców o jakieś powiązania genetyczne. Arsenal ponownie wychodzi na prowadzenie i ponownie nowy zamek zdoła wyrównać. I pewnie skończyłoby się remisem, jakby nie ten karny z dupy. Albo ręki. 3-2. Tabela po 7 kolejkach prezentuje się mocarnie, zwłaszcza ten Tottenham. Teraz odbył się mecz Ligi Mistrzów z Lokomotivem, ale nie znalazłem zapisów tego spektaklu, więc powiem tylko, że było 0-0. Jednak kolejnej kolejki za żadne skarby nie można pominąć. Liverpool postawił ciężkie warunki, wyszedł na prowadzenie i wszystko byłoby idealnie, gdyby tylko ich prawdziwa natura nie wyszła na światło dzienne. Samobój oraz genialne trafienie Piresa zadecydowało o tym, że kibice na Anfield musieli przełknąć gorycz porażki. Jakby słabych rywali było mało, to w gości przyjeżdża świeżo zakupiony klub przez rosyjskiego chłopa z nielimitowanymi pieniędzmi, ale pieniądze nie uchroniły ich przed stratą bramki. W ramach odpowiedzi Crespo zdecydował, że też coś ukąsi. To wszystko stało się w pierwszych 8 minutach. Następnie aż do 75 minuty trzeba było czekać na popisową sztuczkę golkipera The Blues, która zadecydowała o wyniku spotkania.
Teraz Arsenal dostał wciry od Dynama Kijów, ale ponownie tego meczu nigdzie nie ma. Charlton Athletic, tak? Taki zespół występował w Premier League, powiem więcej, czasem nawet strzelał tam bramki, jak na przykład w tym spotkaniu. Wenger machnął na tą stratę ręką i powiedział pod nosem, że z palcem w dupie wyrównają. No i faktycznie wyrównali, ale nie było ich stać na nic więcej, zespoły muszą się zadowolić remisem. Czas na Puchar Ligi lub jak niektórzy to pieszczotliwie nazywają Puchar Myszki Miki. Kanonierki wyszły rezerwowym składem. Pomoc na czele z Fabregasem zdołała wypracować jedną bramkę, a obrona dyrygowana przez Pascala Cygana zdołała stracić tylko jedną bramkę. 90 minut nie przyniosło rozstrzygnięcia, więc w karnych Arsenal dopiął swego i wyeliminował potężne Rotterdam, czy jakoś tak. Wracamy do pasjonujących rozgrywek ligowych. Leeds United jako jeden z niewielu zespołów nie zmienił się na przestrzeni tych 20 lat i jak przegrywają teraz, tak przegrywali wtedy. W sumie co nawet podobną różnicą bramek kończą się te mecze. Tabela po 11 kolejkach, niewątpliwie peleton nie zamierza łatwo odpuścić. W pierwszym meczu rundy rewanżowej Ligi Mistrzów Arsenal wygrał po raz pierwszy. Niesieni tym wspaniałym zwycięstwem na dzień dobry dostali bramkę od Tottenhamu, no ale szanujmy się, z kogucikami to ciężko jest przegrać, a jakby już do tego doszło, to wstyd na cały świat. Więc kanonierki zmotywowały się na końcówkę i za sprawą Piresa oraz Ljunberga doprowadzili najpierw do wyrównania, a potem do zwycięstwa. Mieli przy tym trochę szczęścia, ale zgodnie z przysłowiem szczęście sprzyja lepszym, tylko nie Tottenhamowi, wygrali. Birmingham, dowodzone przez Steve'a Bruce'a, obracało się w czołówce tabeli, jednak różnica pomiędzy obracaniem się a byciem w czołówce jest tak spora jak różnica w umiejętnościach zawodników tych zespołów. Przyglądajcie się, jak Arsenal robi brzydkie rzeczy gospodarzom, a ja w tym czasie przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, suba oraz komentarz dla zasięgów, bo przez ten film będę żył parę lat krócej, a dobre wyświetlenia załagodzą mój ból. Jeśli Arsenal chciał myśleć o awansie z grupy, to musiał utrzeć nosa makaroniarzom, a nic nie motywuje tak jak wizja utarcia nosa makaroniarzom. Zaczęło się wyśmienicie, potem nastał remis po jakimś rykoszecie, ale na przestrzeni całego spotkania to kanonierzy strzelali salwami w bramkę Interu, a najlepsze jest to, że większość tych strzałów była celna. Łysy miłośnik bagietek o nazwisku Henry siał spustoszenie w szeregach obronnych rywala, co doprowadziło do dość tłamszącego oraz upokorzającego wyniku 1-5. Ligowy mecz z Fulham pomijam, bo był bezbramkowy remis, ale niedosyt goli wynagrodzi nam spotkanie w Pucharze Ligi z Wilkami, albo raczej Wilki dostąpią przykrego obowiązku wynagrodzenia nam tego. Tak zwany pokaz siły gospodarzy, albo mniej eufemistycznie gnojenie słabszych i nabijanie statystyk. Nazywajcie ten mecz jak chcecie. A my przechodzimy do ostatniego spotkania fazy grupowej Ligi Mistrzów, w którym to Arsenal przypieczętował awans z pierwszego miejsca.
Inter mimo świetnego wejścia kończy na trzecim miejscu, co zmusza mnie do nadania im szlachetnego tytułu jebanych frajerów. Przepchnięcie meczu z Blackburn skutkuje utrzymaniem fotela lidera, ale Manchester United oraz Chelsea depczą po piętach Arsenalowi, w przeciwieństwie do Tottenhamu i Liverpoolu, którzy ledwo co sami chodzą. 16 grudnia odbył się mecz z West Bromwich Albion w ramach kolejnej rundy Pucharu Ligi. Standardowo nie ma zapisu, ale Arsenal wygrał 2-0. 4 dni później Bolton na swoim stadionie ugościł kanonierki. Gospodarze są takim solidnym średniakiem rywalizującym z Manchesterem City o 10. miejsce, więc nie dają sobie w kaszę dmuchać i grabią dla siebie jeden punkt. Wolverhampton nie gra najlepiej w tym sezonie, a mówiąc prosto z mostu, są pałę po całości. Po tym meczu nie tylko rozsiądą się wygodnie na ostatniej pozycji, ale również staną się zespołem z największą liczbą straconych bramek. Jednym słowem, gówno, ale chociaż bagieta mogła się pobawić. Pomijam mecz ligowy z Southampton, bo to było nudne, oraz pierwszą rundę FA Cup dla Arsenalu, bo to też było nudne. Natomiast ciekawsze było spotkanie z Evertonem, gdzie szybko objęli prowadzenie, ale gospodarze, widząc te przykre cieszynki i parszywą twarz Wengera, zostali podrażnieni. W 75 minucie doprowadzili do wyrównania, a tak w ogóle bramkę strzelił Tomasz Radziński, ale spokojnie, to nie jest Polak. Ligowym spotkaniem z Middlesbrough zaczynamy serię tryliarda batalii z tym oponentem. Będzie ich tak z 20 na przestrzeni miesiąca. Akurat podczas tego pojedynku to dostali niemiłosiernie na łeb, ale jeszcze zaskoczą. Spotkanie z Aston Villą odbyło się pod patronatem Thierry'ego Henry'ego. Sympatyczny albo irytujący łysy Francuz najpierw pokazał obycie w świecie i wykorzystał nieuwagę bramkarza, a potem wykorzystał karnego i pokazał, jak wysoko skacze. Dawno nie widzieliśmy tabeli, w sumie to za dużo się nie zmieniło, chociaż zespoły z 19 i 20 miejsca dokonały roszady. Kolejna runda Pucharu Ligi, tutaj już wchodzą dwumecze. Arsenal wyszedł rezerwowym składem, ale kogo to obchodzi? Juninho Pernambucano, ten od rzutów wolnych, wyprowadza swój zespół na prowadzenie i to tyle, mecz się kończy. A za kilka dni ponownie zaczyna, tym razem nie Liga, nie Puchar Ligi, a FA Cup. Podobno po tym meczu zawodnicy Middlesbrough i Arsenalu tak dobrze się znali, że zaczęli się nawzajem zapraszać na jakieś komunie, wesela, święta. No, wspaniałe przyjaźnie się nawiązały. Po jednej bramce strzela Bergkamp i Bentley, dwie Ljunberg i kanonierki w kolejnej rundzie. Jako przerywnik między meczami z Middlesbrough trafiło się spotkanie z Manchesterem City, w którym to Henry trafił jedną z bardziej popierdolonych bramek w swojej karierze, oczywiście w pozytywnym kontekście. Middlesbrough więcej w tym odcinku nie zobaczymy, serio, to ich ostatnie spotkanie. Powinniście zapamiętać, że w pierwszym meczu Pucharu Ligi Arsenal przegrał z nimi 0-1.
Ale to nie ma żadnego znaczenia, w tym meczu i tak ponieśli klęskę, w sensie Arsenal, więc ku zaskoczeniu ogółu kanonierki żegnają się z tymi rozgrywkami. Ostatnio Wilki przegrały z The Gunners 3-0, natomiast teraz grają na własnym stadionie, a to zobowiązuje do strzelenia chociaż jednej. No i ten plan minimum został zrealizowany, a to co było potem, to już mało ważne. Kto lepszy z matematyki, to obliczył teraz, że do końca sezonu zostało tylko 14 kolejek. The Blues troszkę się wypisali z walki o tytuł, jednak mogą udowodnić swoją wartość, bo los chciał, aby te dwa zespoły zmierzyły się ze sobą w ramach kolejnej rundy FA Cup. Chelsea zaliczyła niezłe wejście w mecz, ale na tym się skończyło. Arsenal odpowiedział dwukrotnie i to by było na tyle z poważnych planów gości. Jednak 6 dni później te zespoły ponownie się spotkały. Też macie wrażenie, że kanonierki grają cały czas z tymi samymi rywalami? Czuję jakiś spisek. W każdym razie scenariusz tego spotkania jest kalką poprzedniego. Najpierw Chelsea bramka, potem Arsenal 2 i do domu. Pewnie wielu z Was się zdziwi, że taki zespół jak Celta Vigo doszedł do 1/8 Ligi Mistrzów. Może kilka osób sobie przypomni o takim zespole? Kto wie? Śmierdząca Hiszpania okazała się trudnym terenem dla czyściutkich Anglików. Otóż jeżeli tylko goście zdołali wyjść na prowadzenie, to gospodarze dojeżdżali ich i wyrównywali stan spotkania. Niektórzy nie wytrzymywali tych emocji i musieli być zwożeni przez wózki golfowe. Pozytyw z tego taki, że nie musieli patrzeć, jak Pires dobija rywali. Arsenal wygrywa pierwszy mecz fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Po ciężkim pojedynku na europejskich boiskach zawodnicy Arsenalu w ramach zasłużonego relaksu zmierzyli się z Charlton Athletic. Mimo że to zespół walczący o czwarte miejsce, to nie wymagał jakichś szczególnych starań, aby dać się pokonać. Od ostatniego spojrzenia na tabelę Manchester United zdołał zdobyć zaledwie jeden punkt, więc sytuacja staje się coraz bardziej klarowna. Natomiast na dole obywatele dzielnie przewodzą w walce o utrzymanie. Ćwierćfinał FA Cup. Niewątpliwie Arsen Wenger wystawił potężny skład na równie potężne Portsmouth. Ten zdecydowany ruch ze strony francuskiego szkoleniowca sprawił, że obrona gospodarzy znalazła się tam, gdzie ten zespół znajduje się obecnie, w dupie. Oczywiście wynik mógł być bardziej okazały, ale nie ma co się pastwić nad słabszymi, a ponadto doszło do kilku zmian w drugiej połowie, co by ci najważniejsi mogli złapać oddech. Po Portsmouth nadszedł rewanż w Lidze Mistrzów, ale jak się domyślacie, tego meczu nie znalazłem, natomiast Arsenal wygrał gładko 2-0 i przeszedł do następnej rundy. W spotkaniu z Blackburn Łysawy chciał być sprytny albo naoglądał się wcześniej Ronaldinho, ale sędzia stwierdził, że u niego takie bramki nie przechodzą. Jednak coś odwlecze, to nie uciecze. Henry bramkę i tak zdobył, tylko trochę później, a na dobicie Pires wcisnął futbolówkę niemal na pustą.
Bolton w swoich latach świetności miał Sama Allardyce'a na ławce i JJ-a Okocze w ataku, jednak w tym meczu te poszczególne elementy układanki za późno zaczęły należycie funkcjonować, przez co goście nie zdążyli już wyrównać. Na 9 kolejek przed końcem peleton dał dupy do tego stopnia, że Arsenal odskoczył na prawie 10 punktów. Standardowo teraz powinien być pierwszy mecz ćwierćfinału Ligi Mistrzów, gdzie Arsenal trafił na Chelsea, ale tego meczu nie ma. Był remis po 1, rewanż już będzie, bez paniki, spokojnie. Jak wcześniej wspominałem o tej katastrofie, która musiałaby się stać na drodze Arsenalu, to myślałem właśnie o Manchesterze United, a Ferguson to nie wiem, o czym myślał. W każdym razie Thierry Henry skutecznie wywalił wszelkie wątpliwości do kosza i zmusił Czerwone Diabły do szukania rozpaczliwego wyrównania w końcówce. Udało im się to, ale remis to wciąż za mało. Tak się składa, że w Anglii grają 4 zespoły na krzyż i zawsze każdy na każdego trafia w każdym pucharze. Początek dla Czerwonych Diabłów był niezbyt ciekawy, wręcz powiedziałbym, że był ciekawy niczym tematyka tekstów w polskim rapie. Przetrwali tę nawałnicę, a dzięki czarom takiego Portugalczyka z balejażem, może nie bezpośrednio, ale wyszli na prowadzenie, które dowieźli do ostatniego gwizdka i wyeliminowali Arsenal. Wspominałem, że spotkanie rewanżowe ćwierćfinału Ligi Mistrzów będzie. No i jest. Po pierwszym meczu to Chelsea była w lepszej pozycji, bo kochana zasada bramek na wyjeździe funkcjonowała. Ale to derby Londynu, tutaj nikt nie będzie zadowalał się remisem. Podopieczni Claudio Ranieriego dali dupy i stracili bramkę, ale kiedy każdy stracił nadzieję, oni niczym Feniks z popiołów powstali. To, że Lampard strzelił bramkę, to nic dziwnego, ale to, że Wayne Bridge przesądził o losach tego spotkania po jakimś podupconym rajdzie, to już jest godne uwagi. Wenger udał, że wcale go to nie boli i wycierając łzy z oczu wmawiał piłkarzom, że od samego początku walczyli tylko o ligę. A czy piłkarze pozbierali się po ostatniej porażce? Ten fakt miał zweryfikować Liverpool. The Reds może nie byli najlepszym wyznacznikiem jakości w tamtym momencie, ale przegrywali też wszystko. Jednak postraszyli gospodarzy do tego stopnia, że pewien łysawy czarodziej z Francji musiał wziąć sprawy w swoje ręce. Zupełnie jak Sokół i Pono. Przy wyniku 2-2 przeprowadził ten rajd. Ten rajd, po którym fani kanonierów do tej pory myślą, że Henry był najlepszy na świecie i w ogóle zbawił ludzkość, a jako taką wisienkę na torcie i przypieczętowanie hat-tricka strzelił bramkę wątrobą. Jerzy Dudek się starał, ale to nic nie dało. No, to jest tabela. Wygląda na to, że Tottenham zapewnił sobie prawie utrzymanie, a Manchester City jeszcze musi się trochę spocić. Mecz z Newcastle pomijam, bo był remis 0-0, nudy. W następnej kolejce Arsenal dostał jakiegoś frajera ze strefy spadkowej, żeby Henry mógł się z nim pobawić. Ta zabawa tak go wciągnęła, że nawet nie wiadomo, kiedy zdobył 4 bramki. Życie to życie. Dla większości ludzi czasem jest okrutne, natomiast dla kibiców Tottenhamu okrutne jest zawsze.
Sytuacja tak się ułożyła, że w tej kolejce Chelsea przegrała i kanonierkom potrzebny był tylko jeden punkt do zdobycia mistrzostwa i mogli to klepnąć na stadionie swojego derbowego rywala. Nie będzie to większym zaskoczeniem, jeśli powiem, że właśnie tak się stało. Na końcu pojawiły się jakieś nadzieje dla kogucików na wyciągnięcie zwycięstwa, ale nic z tego nie wyszło. Po końcowym gwizdku Arsenal stał się mistrzem Anglii, jednak do rozegrania pozostały jeszcze 3 kolejki, więc na koronację trzeba poczekać. Mecz z Birmingham pomijam, bo było 0-0. W spotkaniu z Fulham Van der Sar położył podwaliny pod styl gry Dawida De Gei. A ostatnia kolejka Premier League to pojedynek z Leicester City, które oficjalnie spadło do Championship, więc grali o przysłowiową pietruszkę. Dziwne to, ale na ostatniej prostej Arsenal nie dał dupy i nie tylko nie przegrał, ale nawet wygrał, mimo niekorzystnego początkowego wyniku. No i co? No i tyle. Tak właśnie wyglądał cały sezon 2003/2004 w wykonaniu Arsenalu. Tak piłkarze klaskali, śpiewali i robili wszystko to, co się robi, gdy wygrywasz ligę bez żadnej porażki. Tutaj macie jeszcze tabelę końcową, najlepszych strzelców i asystentów Premier League w tym sezonie. Przypominam o łapce, komentarzu i tak dalej, dobrym słowie i nowinie, a ja się żegnam. Żegnam.